Witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś poruszymy trochę inny temat, bo chociaż Premier League to topowa liga, gdzie występują profesjonaliści i gwiazdy światowego futbolu, to jednak należy pamiętać, że wciąż są to tylko ludzie i dzisiaj właśnie taką ludzką stronę tego świata będziemy mogli przeanalizować, bo przed Wami lista największych skandali obyczajowych w najwyższej klasie rozgrywkowej w Anglii. Na pierwszy ogień weźmy skandal Johna Terry'ego. Słynny, ale jednocześnie często źle interpretowany, zwłaszcza poza granicami Anglii. Wielu kibiców do dziś uważa byłego kapitana Chelsea za zdrajcę, który złamał niepisane zasady przyjaźni. Gdy brytyjskie tabloidy ujawniły jego rzekomy romans z Vanessą Perroncel, partnerką kolegi z drużyny Wayne'a Bridge'a. Jednak fakty przedstawiają się nieco inaczej. Choć Bridge faktycznie był w kilkuletnim związku z Perroncel i mieli razem syna, który urodził się w 2006 roku, to ich relacja zakończyła się w 2009 roku, czyli przed domniemanym romansem z Terrym. I nie moją rolą jest oceniać tutaj, czy moralnie jest to bardziej sprawiedliwe wobec kolegi z zespołu, czy nie, ale trzymajmy się faktów. Bo sprawa ta wywołała ogromne kontrowersje. Bridge, który latem 2009 roku odszedł z Chelsea do Manchesteru City, publicznie odciął się od swojego dawnego kolegi, a w 2010 roku podczas ligowego meczu między City a Chelsea doszło do symbolicznej sceny, kiedy to Wayne Bridge odmówił podania ręki Terry'emu przed pierwszym gwizdkiem, co tylko podgrzało atmosferę i utwierdziło opinię publiczną w przekonaniu, że Terry dopuścił się zdrady wobec przyjaciela. Skandal ten rozdmuchany do gigantycznych rozmiarów, zwłaszcza gdy Capello zdecydował się odebrać Terry'emu opaskę kapitana reprezentacji Anglii. Decyzja ta była podyktowana nie samym romansem, ale krążącymi plotkami, jakoby Perroncel zaszła w ciążę z Terrym, a ten miał ją namawiać do aborcji i później płacić za jej milczenie. Te sensacyjne doniesienia nigdy nie zostały potwierdzone, a sama Perroncel publicznie im zaprzeczyła. Co więcej, podjęła kroki prawne przeciwko tabloidom, które publikowały te rewelacje. Choć reputacja Johna Terry'ego mocno ucierpiała, jego małżeństwo z Toni Poole przetrwało tę burzę. Para pozostaje razem do dziś i mimo upływu lat historia ta nadal ciąży na jego wizerunku i jest jednym z najbardziej pamiętnych skandali w historii Premier League. Kolejną wielką ikoną Premier League z równie wielką skazą na wizerunku jest Ryan Giggs. To postać, która przez dekady kojarzyła się z klasą, profesjonalizmem i co ciekawe lojalnością wobec Manchesteru United i stał się on symbolem tego klubu. Spędził w nim całą karierę i zdobył 13 tytułów mistrza Anglii. Do tego można powiedzieć otwarcie, że dla wielu ludzi był po prostu idolem.
I takim mianem określał go jego młodszy brat Rhodri. Ale w 2011 roku ujawniono, że Giggs przez 8 lat miał romans z Nataszą Giggs, czyli żoną tego brata. Sprawa stała się sensacją medialną w Wielkiej Brytanii, a tabloidy nie pozostawiły na Giggsie suchej nitki. Co ciekawe, Giggs próbował ukryć sam romans, posługując się specjalnym sądowym zakazem publikacji informacji na ten temat. Jednak w dobie internetu wszystko rozeszło się lawinowo i tego newsa nie dało się powstrzymać. I chociaż Rhodri Giggs powiedział, że bratu nigdy nie wybaczy i sprawa ta mogłaby powolnie przechodzić w proces wyciszenia, to do akcji wkroczyła Natasha Giggs, czyli jego była małżonka, która zaczęła brylować w mediach i przyznawała, że miała romans z Ryanem jeszcze zanim wyszła za mąż za jego brata. Następnie wzięła udział w reality show Celebrity Big Brother, gdzie otwarcie mówiła o swoim związku z piłkarzem. I kiedy minęły lata i cała sprawa podwójnego życia Walijczyka przechodziła lekko w cień, to nagle nadszedł kolejny cios. Bo w 2018 roku podjął on pracę jako selekcjoner reprezentacji Walii, ale w roku 2020 został oskarżony o przemoc domową wobec swojej partnerki Kate Greville, a także jej siostry i według doniesień Giggs miał stosować zarówno przemoc fizyczną, jak i psychiczną, a w listopadzie tego samego roku został aresztowany pod zarzutem napaści i kiedy stanął przed sądem, to na jaw wychodziły jego kolejne zdrady oraz akty przemocy wobec rodziny. I chociaż w ostatecznym rozrachunku sprawa została zakończona unieważnieniem, bo ława przysięgłych nie mogła dojść do jednomyślnej decyzji, to sam Ryan Giggs został zmuszony do rezygnacji z posady selekcjonera reprezentacji Walii, a do tego jego reputacja została doszczętnie zrujnowana. I chociaż przykładów zdrad i rozwiązłości piłkarzy z Premier League jest jeszcze sporo, jak chociażby ostatni Kyle'a Walkera, czy burzliwe życie Wayne'a Rooneya, kiedy był jeszcze piłkarzem Manchester United i miał dopuszczać się zdrady swojej ciężarnej wówczas partnerki, to skupmy się może na innej tematyce, żeby nie być zbyt monotonnym. A sama Premier League to nie tylko piłkarze i kiedy patrzysz na to zdjęcie, możesz nawet nie kojarzyć, kim są ci dwaj goście, dopóki by się nie odezwali, bo po głosie, jeśli ktoś kiedykolwiek widział brytyjską transmisję meczu piłki nożnej, mógłby zdecydowanie skojarzyć owych dżentelmenów. Richard Keys i Andy Gray to duet, który przez lata był jedną z najbardziej rozpoznawalnych par komentatorskich w angielskiej telewizji. Ich styl i chemia na antenie sprawiły, że stali się oni ikonami Sky Sports. Jednak w 2011 roku ich kariery w telewizji zostały zakończone przez skandal o podłożu seksistowskim.
Bo jeśli komentujesz mecz i mówisz coś prywatnie, to lepiej, żebyś upewnił się, że mikrofon jest wyłączony. A kiedy do meczu Premier League między Wolverhampton a Liverpoolem została wyznaczona pani sędzia liniowa Sian Mezei, to do mediów wyciekła nagrana rozmowa owych komentatorów o treści, w której zastanawiają się oni, czy zna ona zasady spalonego i żeby dać spokój sobie z kobietami jako sędziami. I chociaż nie zostali oni natychmiastowo zwolnieni, to w następstwie tego wydarzenia zaczęły wypływać kolejne klipy, które ukazały, że seksistowskie uwagi nie były jednorazowym wybrykiem i zdarzały się one wcześniej, na przykład wobec redakcyjnej koleżanki Charlotte Jackson. I kiedy kolejne materiały zaczęły wypływać, Sky nie miało już wyboru. Andy Gray został zwolniony, a Richard Keys sam zrezygnował, twierdząc, że był on ofiarą w tej sytuacji. Co ciekawe, duet ten nadal możemy usłyszeć przy okazji oglądania meczów piłkarskich, ale już nie na Wyspach, a Bliskim Wschodzie, gdzie jak wiemy kwestie te są postrzegane nieco inaczej. I skoro mieliśmy już przykład piłkarzy i komentatorów, to teraz czas na kogoś ze sztabu szkoleniowego. I chociaż nie jest to szkoleniowiec z Premier League, to jednak Sven Goran Eriksson, pierwszy zagraniczny selekcjoner reprezentacji Anglii, który przez lata współpracował z FA, ma swoje za uszami. W 2004 roku na światło dzienne wyszedł fakt o jego romansie z sekretarką Angielskiej Federacji Piłkarskiej, czyli FA Farią Alam. I zazwyczaj w takich przypadkach mamy jeszcze trzecią osobę i tu nie było inaczej, bo Eriksson był w związku z Nancy Dell'Olio. I jakby tego było mało, to sprawa skomplikowała się wiele bardziej, bo pani Alam miała jednocześnie romanse z dwoma czołowymi ludźmi angielskiego futbolu, czyli Erikssonem oraz Markiem Paliosem, który był dyrektorem FA. I to właśnie ten drugi poniósł największe konsekwencje tego wydarzenia, bo na jaw wyszło, że chciał on wymusić rezygnację Erikssona ze względu na ten konflikt prywatny, a finalnie sam musiał podać się do dymisji, a Sven Goran Eriksson selekcjonerem synów Albionu pozostał jeszcze przez 2 lata. Ciekawostką jest fakt, że FA kilkukrotnie publicznie zaprzeczyło, że jakakolwiek sytuacja miała miejsce i że to wszystko wyssane z palca ploteczki. Problem polegał jednak na tym, że Faria Alam publicznie przyznała się do relacji ze Szwedem oraz panem Paliosem i federacja musiała przeprosić za swoje oświadczenia i przyznać, że jednak wszystko było prawdą. Na koniec ktoś, kogo ciężko nazwać skandalistą, a człowiek, który bardziej pracował na miano zwykłego przestępcy.
Joey Barton, który kompletnie nie panował nad swoją agresją i temperamentem, wielokrotnie tracił głowę i popadał w konflikty z prawem. Jeżeli chodzi o kwestie piłkarskie, to już w roku 2004 zasłynął z tego, że będąc piłkarzem Manchesteru City pojechał z klubem do Tajlandii, gdzie zgasił cygaro na oczodole młodego zawodnika Jamesa Tendiego. I chociaż musicie przyznać, że incydent ten brzmi absurdalnie jak popisy Balotellego, to klub ukarał go jedynie grzywną w wysokości 6 tygodniówek i podejrzewa się, że musiało dojść do jakiejś ugody między Bartonem a młodym piłkarzem. I ta cierpliwość nie opłaciła się władzom City, bo już w 2007 roku Barton pobił kolegę z drużyny Usmana Dabo, kiedy podczas treningu powalił go na ziemię i kopał po głowie. Francuz trafił do szpitala i złożył oczywiście doniesienie. Barton został skazany na 4 miesiące więzienia w zawieszeniu i musiał odejść z klubu ze względów dyscyplinarnych, co chyba nikogo nie dziwi. I w grudniu tego samego roku Joey zapracował sobie na to, aby kara już nie była zawieszona i został skazany na 6 miesięcy więzienia, kiedy to pobił 16-letniego chłopaka w centrum miasta i brał udział w innej bójce, gdzie ponad 20 razy kopnął leżącą osobę. I chociaż Joey wypierał się jak mógł, to całe zdarzenie nagrały kamery monitoringu. Mimo wszystko Barton nadal dobrze grał w piłkę i na jego talent skusił się kolejny klub. Po kilku latach w sezonie 2011-12 wraz ze swoim Queen's Park Rangers grał on przeciwko Manchesterowi City i doszło do wydarzenia, z którego kojarzyć go może wielu kibiców. Bo kiedy uderzył łokciem w twarz Carlosa Teveza i zobaczył, że otrzyma on czerwoną kartkę, to kopnął Sergio Aguero i próbował pobić się z Vincentem Kompanym. FA co prawda nie ukarało go grzywną z najwyższej półki, bo jedynie 75 tysięcy funtów, ale za to wlepiło mu 12-miesięczne zawieszenie, licząc chyba na to, że w końcu pozbędą się na stałe tego problemu ze swojej ligi. Anglik nie dał się jednak tak łatwo zatopić i swoją karierę kontynuował do roku 2017, kiedy już co prawda nie za pobicie, ale nadepnął na FA kolejny raz na potężny odcisk, bo okazało się, że przez ponad 10 lat obstawiał on mecze piłkarskie, w tym te, w których sam grał, co jest karygodnym zachowaniem i kompletnym złamaniem wszelkich zasad antyhazardowych, jeśli chodzi o ligi piłkarskie.
I tym razem zawieszenie było już 18-miesięczne i miało zakończyć piłkarską karierę Bartona. I chociaż na murawę już nie wrócił, a skierował się ku ławce trenerskiej, to chyba jego temperament pozostał bez zmian, bo w 2021 roku jako szkoleniowiec Fleetwood Town zaatakował on menedżera Barnsley Daniela Stendela w tunelu stadionowym, gdzie rozbił mu nos, za co został oskarżony o napaść i w 2022 roku skazany na prace społeczne. I tak prezentuje się moja lista skandali na dziś. Dziękuję za wasz czas. Może w przyszłości zrobimy jakąś drugą, jak będzie zainteresowanie. Zapraszam do polubienia filmu bądź zasubskrybowania kanału. A ja dziękuję jeszcze raz za wysłuchanie i życzę wam miłego dnia.